Nazywam się Halina Mil z domu Adamska. Urodziłam się w Kraśnem nad Uszą, to jest województwo wileńskie w pobliżu granicy rosyjskiej. Było nas pięcioro rodzeństwa. Ja byłam przedostatnia. Najstarsze, najstarsze rodzeństwo Alfreda, Aleksandra, Tadeusz. W czasie, kiedy rozpoczęła się wojna, byli, wyjechali z Kraśnego i zostali, to znaczy zostali na stacji w Mołodecznie i tam mieli rozpocząć naukę w gimnazjum. Ja zostałam z bratem, tym młodszym, który miał wtedy cztery lata, w trzydziestym dziewiątym roku, i z mamą. Mój pamiętny taki dzień, kiedy już była wojna, tuż przed rozpoczęciem akcji rosyjskiej do wkroczenia do Polski, to był dzień szesnastego wrzesień. Ojciec w popołudniu, późnego popołudnia właśnie wrócił z inspekcji z pogranicza i powiedział, że na granicy cisza rosyjskiej, bo to jest cisza i spokój. A rano następnego dnia, to znaczy już siedemnastego września, telefon. Od, ojciec odbiera wiadomość, Rosjanie przekroczyli granicę Polski. I ojciec wtedy w wielkim pośpiechu ubrał się i szybko wyszedł do Baonu, żeby palić papiery, te, które mogą wpaść w ręce Rosjan za chwilę, bo no już są, już przekroczyli granicę. Po jakimś czasie wrócił, chwilę się zastanowił i poszedł po raz drugi, bo nie był pewien, czy spalił wszystko to, co trzeba. Kiedy już wychodził, a wiadomo było, że już po prostu pójdzie razem z wojskiem, moja mama przeraź takim głosem naprawdę niespokojnym i rozpaczliwym zawołała: Feliks. Odwrócił się i powiedział: Jadziu, przecież wiesz, że jestem żołnierzem.
Pozostaliśmy sami. Za chwilę w naszym mieszkaniu zjawili się urzędnicy rosyjscy. Zapytali, czy gdzie jest sobaka, pies, bo mieliśmy wojskowego psa. Mama odpowiedziała, że poszedł razem z ojcem, bo tak było. Zdjęli nam telefon, no i rozpoczęły się już dni niewoli i niepokoju, co będzie dalej. A poza tym bardzo martwiliśmy się o naszego ojca, bo nie wiedzieliśmy się, co się, co się z nim poszedł z wojskiem, ale czy żyje, czy jest zdrowy, nie wiadomo. I od zawiadowcy stacji, a mieszkaliśmy blisko dworca, dowiedzieliśmy się, że będzie przejeżdżał transport jeńców polskich. No i wtedy bacznie obserwowaliśmy wszystkie wagony, wszystkie pociągi nadjeżdżające i nadjechał pociąg. Nadjechał pociąg z jeńcami polskimi. Ale to, co żeśmy ujrzeli, to, to po prostu nigdy nie zostanie zatarte z mojej pamięci. Wagony, a z wagonów słychać było wody, chleba. Znaleźliśmy wagon, gdzie, gdzie był ojciec. Ojciec szczerniały, wychudzony, miał zarzucony na ramionach płaszcz. Stał na górnej półce, widocznej półce chyba, która służyła do spania. Pierwsze jego słowa: czy jesteście wszyscy? Wagony dzielone były rosyjskimi żołnierzami, którzy hałaśliwie odpędzali nas od tych wagonów. Jeżeli się coś podawało jeńcom, to skrzętnie kontrolowali. Skarpety. Moja siostra pobiegła przynieść skarpety ojcu. To na bagnet założone, rozrzucone i wrzucone do okna, w którym stał mój ojciec. I tak wyglądało nasze pożegnanie z ojcem. Pożegnanie to było przedłużane listami do marca czterdziestego roku, do momentu wywózki nas na Sybir. Kiedy byliśmy na Sybirze w czterdziestym pierwszym roku, jeżeli pamiętam, szóstego trzeciego czterdziestego pierwszego roku, dostaliśmy list. Bardzo list, który był adresowany do ojca. W pierwszej chwili bardzo żeśmy się ucieszyli, ale na odwrocie napis: adresat ubył.
I od tego czasu już zanikła jakakolwiek wiadomość o ojcu, wszystkie pisane listy wracały, to znaczy nawet nie wracały, ale po prostu już nie otrzymywaliśmy żadnej wiadomości. Przypominam sobie naszą, nasze pierwsze święta wielkanocne. Zionie chłodem, wilgocią, a do tego wszystkiego w ogóle nie mamy co jeść, jesteśmy głodni. Udało nam się zamienić worek zboża, no bo po, początkowo to było tak, że my, myśmy po prostu nie mogli się nigdzie poruszać. Przez cały rok moja mama codziennie z nami y, musiała się w selsowiecie stawiać, y, a pra- i pracować nie mogliśmy. Y, w każdym bądź razie, y, w każdym bądź razie, jakie rzeczy mieliśmy ze sobą, bo coś żeśmy tam zabrali i właśnie z zamiany dostaliśmy worek zboża. Zawieźliśmy ten worek zboża, to wszystko moje starsze rodzeństwo, bo ja byłam dzieckiem, do młyna, ale powiedzieli, że nie, że ten worek zboża nie będzie tak szybko zmielony, dlatego że jest kolejka. No ale tego samego dnia wpada do mieszkania mój brat Tadeusz, taki uradowany, i mówi, będziemy mieli, mamy mąkę. Wtedy pamiętam, że moja mama wyciągnęła obraz tej Matki Boskiej Częstochowskiej, którą mieliśmy z sobą, i wszyscy upadliśmy na kolana i dziękowaliśmy Bogu za to, co się stało. I tak płynęły, tak płynęły, tak płynęły nasze, nasze dni. Bardzo ciężkie. Chorowaliśmy jako dzieci na biegunkę, mój brat i ja na krwawą biegunkę. Poza tym nękał nas okropny głód, nie mieliśmy, nie mieliśmy co jeść. Żyło się gdzieś z kołchoźnikami, razem z nimi gdzieś tam jakąś, jakieś, coś tam, jakieś jedzenie czy cokolwiek. I, i tak się przeżywało. Ale najczęściej to się wychodziło codziennie, zbierało się kłosy, potem się je młóciło, niosło na żarna i, i jakoś się przeżywało. Miałam wiele przygód, bo chodziłam na te kłosy, mimo że byłam małą dziewczynką. Zaczęłam zbierać tą samosiejkę. Już miałam na tyle, że mówię, no wystarczy, żeby, żeby, żebyśmy coś sobie ugotowali, bo trzeba było najpierw wymłócić, potem to zmleć na żarnach, żarn swoich nie mieliśmy, tylko po prostu trzeba było do kogoś tam iść, prosić.
I już miałam, już miałam wracać. I naraz stanął przede mną objeżdżczyk. Objeżdżczyk to taki pracownik kołchozu, który objeżdżał i, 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 i po prostu patrzył, czy wszystko w porządku, czy tam się nic nie dzieje na polach, czy ktoś gdzieś nie, nie kradnie czegoś. No i on mnie złapał i momentalnie widział, że ja, że ja wycinam tą samosiejkę, to znaczy szukałam poszczególnych kłosków na polu, które się same zasiały te kłosy. Złapał mnie, zaczął, zaczął smagać biczem i poganiać i zaczął prowadzić mnie do selsowietu, żebym odebrała swoją karę. No, musiałam biec razem za nim i wreszcie jak mnie przyprowadził do urzędników tych selsowietów, popatrzyli na mnie i jakoś byli to ludzie chyba trochę z litością, puścili bez jakiejkolwiek kary do domu. Inny taki wypadek, jak po prostu już, już nie było możliwości ani nazbierania kłosów, ani, ani po prostu poszukiwania czegokolwiek, no to wychodziliśmy nocą na pole kołchozowe i ścinaliśmy zboże. Za to dziesięć lat więzienia. Ale co było? Co było robić, jak jeść nie było co, groził głód. No więc trzeba się było bronić. I wtedy pamiętam, to było tam, to, ten pamiętny ścinany, zresztą nieraz yy, to ścinanie tego zboża, yy, bardzo, bardzo się bałam. I z tego powodu nawet miałam co chwilę taką, dostałam biegunkę, co chwilę musiałam siadać, bo wiadomo, nadsłuchiwaliśmy, bo to było w Szczerbaktach, a tam była blisko, blisko torów kolejowych. I, i po prostu nadsłuchiwaliśmy, bardzo się cichutko zachowywaliśmy, żeby po prostu odróżnić, czy to jest, czy to jedzie pociąg, czy też po prostu jakiś objeżdżyk. Musieliśmy kwalifikować, co to jest. No i później, jak przynieśliśmy tak, akurat ten to pamiętam, a to było nieraz, przynieśliśmy do domu, a zostawiliśmy jakiś ślad po sobie, gdzieś tam w nocy wycinany. No i, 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 i zaczęli do nas przychodzić, szukać, ale myśmy jakoś umieli zatrzeć ślad i to minęło.
Wiele takich było. Na przykład była wiosna czterdziestego czwartego roku. Groził nam już no po prostu taki głód, że wiadomo było, że no, no nie wyżyjemy. I moja mama oddała lekarce, jeszcze jakoś się to przechowało, bo pamiętam, swoje karakułowe futro, żeby przyjęła nas do, do, do tego szpitala, żebyśmy jakoś tam przeżyli. No i pamiętam ciemny, mały pokoik, łóżko pod ścianą, jedno łóżko, spaliśmy na, wal-, na waleta i raz dziennie dostawaliśmy miseczkę zupy. I za tą miseczkę zupy musieliśmy leżeć cicho i spokojnie, bo chodzić nam nie było wolno, to był szpital. I tak leżąc, mówiliśmy sobie jakieś wierszyki, śpiewaliśmy jakieś piosenki i pamiętam, jak śpiewaliśmy taką piosenkę: odejdź Jasiu od okienka, dam ci chleba pół bochenka. I myśmy tak patrzyły, patrzyli na siebie. On odpowiedział, choćbyś dała cały bochen, ja odej- nie odejdę od tych okien. I nie mogliśmy zrozumieć tego Jasia, który za pół bochenka chleba nie chciał odejść od okienka. I tak żeśmy pytali siebie, a co byś ty zrobił, co byś ty zrobiła, żeby dostać chociaż kromkę chleba? No nic, mogliśmy tylko leżeć cicho i spokojnie i czekać na następny dzień na tą miseczkę zupy. Zawsze wierzyliśmy, wierzyliśmy, że wrócimy do kraju. I, i kiedy było nam najbardziej ciężko, to, to odmawialiśmy, kto się w opiekę, to kto się w opiekę, myśmy jako młodsze dzieci umieliśmy to odmawiać w całości. Modliliśmy się i wierzyliśmy, że do Polski wrócimy. To jak to ty jesteś, Polak mały, jaki znak twój, orzeł biały. To zawsze było, to zawsze było dla nas najważniejsze. W czterdziestym piątym roku, kiedy powstał Związek Polskich Patriotów, rozpoczął się też okres, że my jako dzieci mogliśmy zacząć chodzić do szkoły. No i to było tak. Jedna jakaś ziemlanka, w tej ziemlance różne wiekiem dzieci i jedna z Polek, która była nauczycielką, nauczyła nas języka polskiego, matematyki, dużo też było historii. Wreszcie czterdziesty, czterdziesty szósty rok, Okazało się, że, że możemy już wrócić i że, i że jest już pociąg, w którym możemy wracać. No i wtedy my swoją taczką rzeczy, może w ciągu pół godziny, a może i mniej, władowaliśmy się jakoś do tego pociągu i z radością jechaliśmy. Też ciężko było, bo wiadomo, że, że, że byliśmy i, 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 i niedożywieni, i zawszawieni, i, i w ogóle wiadomo, jakie życie było i tak to wyta, ale dojechaliśmy. Niech te wspomnienia mojego życiowego dramatu, dramatu mojej rodziny i wszystkich tam przebywających Polaków, będą hołdem złożonym Bogu, który dał nam nadzieję wbrew nadziei na powrót do kraju. Niech będą również hołdem złożonym za to, że ja i inni Sybiracy możemy stąpać po polskiej ziemi, rozmawiać po polsku i kochać to wszystko, co zostało w nas zaszczepione od pokoleń, a cierpienia i śmierć wielu Sybiraków niech staną się ziarnem naszego zmartwychwstania, zmartwychwstania do suwerenności, wolności, sprawiedliwości i prawdy. Tak nam dopomóż Bóg i nasza Królowo Korony Polskiej Maryjo.